Góra lodowa przed nami!
Jesteśmy w samolocie.
No tak. Mura lodowa!
A, to już wszystkie. A może nie?
Ożeż ty w tęczę i kucyka w bolonerze!
Ja żyję! Ja żyję! Chce mi się śpiewać! Magiczny bałwan.
Zajedwabista super kurtka! Ratujcie mnie, moi śnieżni bracia! Nie ma, stary, radź sobie sam. Tak, tak, spadamy stąd. Tak. Czy tylko mi tak cieplutko? Ja, kroczymy po cienkim lodzie.
To dopiero chłodne relacje.
Ta, zaraz dostaniemy... No, no... O.
Sanie mówiłeś?
A.
Niech to Scrooge.
He?
No wiecie, Scrooge, opowieść wigilijna?
Ale już po świętach.
Niech was Scrooge.
Tak szybko zbudowałeś śnieżny czołg?
Śnieżny?
Nie sądzicie, że nasze suchary zbyt ochładzają atmosferę?
A, aż śnieży w telewizorze.
Ostudźcie entuzjazm, muszę to zapisać.